6 rokōw zobacyłem jednego razu piykny malunek w książce, chtōrna była ô starej pustcy. Nazywała sie ôna Historie prawdziwe. Malunek pokazywał węża boa, chtōrny połykał dzikiego zwierzaka. Popatrzta na ten malunek. W książce było napisane: węże boa połykają cało złapano zwierzynę, nie gryząc jej. Potem nie mogą się ruszać i śpią bez 6 miesięcy, póki zwierzaka nie przetrawią. Po obejrzeniu malunku długo dumał ô życiu w puszczy i w ten czas chrypko em zrobił mój pierwszy rysunek, malunek. Wyglądał on tak. Jest tam. Em pokazał go dorosłym ludziom i się ich spytałem, czy wej się tego malunku nie boją. A czego? Boić się kapelusa? Odpowiedzieli. Na moim malunku nie było kapelusa. To był wąs boa, chtōrny połknął słonia. W ten czas namalowałem tego węża, ale jakby przekrajanego, coby dorosłe mogli ôbaczyć, co ma w środku, i mogli to pojąć. Jam zawdy wszystko muszę tłumaczyć, jest gorzej jak dzieciom. Ten drugi malunek był taki. Dorosłe ludzie dawały mi rady, cobym nie malował już więcej wężów boa zamkniętych i przekrajanych, a lepszyj zajął się geografią, historią, rachunkami i gramatyką. Dumōm, że mógłem ôstać wielkim malarzem, ale nie ôstał bez dorosłych, bo moje pierwsze dwa malunki, chtōrnem zrobił, kiedy miał 6 rokōw, jim się nie podobały. Duże ludzie nie pojmują niczego i sami, a dzieciakom nakucy się, że muszą im wszystko ciągiem tłumaczyć. Em wybrał sobie jinsy fach, ôstałem pilotem. Latałem po całym świecie. Geografia, to prawda, mocno mi się przydawała. Mogłem jednym załośnięciem ôka ôdróżnić Chiny od Arizony. To je ważne, a najmocniej w ten czas, jak zgubisz się w nocy. Jakem był pilotem, tom spotykał się często ze szkolonymi i uczonymi ludziami. Dużo czasu z nimi em siedział i gadał. Mogłem im się przyglądać z bliska, ale myślenia to nie zmienił.
Ô nich niy zmiyniōł, ale myślenia ô nich niy zmiyniōł. Gdym trafiōł na kogoś, fto mi sie wydawoł trochę mōndrzejszy, to pokazywoł jemu mōj piyrszy malunek, kery nosiłem przi sobie. Chciałem ôbaczyć, czy je pojyntny, ale ôdpowiedź za kożdym razem była takas: „To je kapelusz”. I już żem wiedzioł, że niy mogę z nim gŏdać ô węsach boa, ani ô pusty, ani ô gwiŏzdach. Musiałem gŏdać tak, coby ôn to pojōn. Gŏdałem ô brydżu, ô graniu w golfa, ô polityce i krawatach. A dorosły bōł zadowolōny, że spotkoł drugigo takigo mōndrego człowieka.